Pasjonat to według Uniwersalnego Słownika Języka Polskiego człowiek opanowany jakąś pasją, mający wielkie zamiłowanie do czegoś.
Cześć, jestem Łukasz Piechaczek, w środowisku planszówkowym zwany jako Piechu. Tak, moim zainteresowaniem są właśnie gry planszowe i postaram się Wam dzisiaj coś o nich opowiedzieć. Myślę, że jak większość z ludzi, z Was, w dzieciństwie grałem w takie gry jak Chińczyk, jakieś Warcaby, Eurobiznes, Scrabble. No i później jakoś to umarło, tak? No wyrosłem z tego, aż w pewnym momencie kiedyś, kilka lat temu, przechodząc ulicą, zobaczyłem plakat o imprezie z grami planszowymi. No i skojarzenie gry planszowe budziło takie miłe emocje, więc sobie pomyślałem, zobaczę, o co chodzi. Poszedłem i tam dowiedziałem się o pionku. Byłem tam tylko chwilę tak naprawdę, zagrałem może w 2-3 gry, ale podobało mi się. I zaciekawiło mnie to, że w Gliwicach odbywa się właśnie taka impreza jak Pionek. Przyszedłem na Pionka, no i już jakby od tego się wszystko zaczęło, to już było po ptokach, tak? Zostałem wciągnięty, zagrałem w jedną, drugą, trzecią grę, które mnie po prostu, można powiedzieć, zauroczyły. I co ważniejsze, na Pionku dowiedziałem się, że jest tu w Gliwicach grupa właśnie takich wariatów, która się spotyka, żeby grać w planszówki. Spotkania odbywały się w poniedziałki w Młodzieżowym Domu Kultury, popołudniami, czyli po pracy. Ja akurat wtedy byłem na studiach, więc w zasadzie to już kończyłem studia, potem zaraz byłem w pracy też, więc to w zupełności mi odpowiadało, żeby przyjeżdżać sobie w poniedziałki po południu i grać. No i te spotkania tak naprawdę odbywają się tutaj do dzisiaj. Właśnie <laughs> teraz, kiedy nagrywamy ten program, jesteśmy na takim spotkaniu, jest poniedziałek, jest popołudnie. Na razie za mną siedzi tutaj tylko kilka osób, ale za niedługo zaczną się schodzić i wszystkie stoliki będą zapełnione.
Tak, jedną z nich był Samuraj. Jest to gra w zasadzie no, taka, w której potrzeba troszeczkę matematyki, troszeczkę strategicznego myślenia. Mianowicie polega na tym, że na mapie Japonii próbujemy zdobywać wpływy w trzech dziedzinach. To jest oczywiście tak naprawdę umowne. Chodzi o to, żeby tak naprawdę wystawiać swoje jednostki w taki sposób, żeby zdobyć punkty w określonych kategoriach. No i później zgarniamy sobie takie figurki. Na końcu wygrywa ten, kto będzie miał ich najwięcej, tak w dużym uproszczeniu. I tak naprawdę no teraz nie jestem w stanie powiedzieć, co mi się tak w tej grze spodobało, ale do dzisiaj ją lubię. Do dzisiaj chętnie w nią grywam, jeśli ktoś właśnie ma ochotę na jakąś szybką grę na pół godzinki. Jest to naprawdę świetny tytuł. Moim zdaniem do dzisiaj się nie zestarzał, choć wydany był jakieś może 7 lat temu. Inną grą, która bardzo mi się spodobała, był na przykład Mr. Jack. To jest gra, w którym jeden z graczy jest Kubą Rozpruwaczem, a drugi gracz próbuje go odnaleźć i ściga go po dzielnicy Whitechapel. No tutaj sam klimat, no myślę, że Kuba Rozpruwacz i pościg za mordercą to wpływa na każdego, tak, że wczuwamy się w tę rolę. I jest to gra taka troszeczkę dedukcyjna, co jakby, no nie wiem, po prostu to lubię to, tak? Lubię takie gry, w których właśnie możemy, takie nieco łamigłówkowe, tak? Mogę zresztą ją gdzieś pokazać, o ile uda mi się ją znaleźć. O, jest. Tak, tu mamy na przykład właśnie to. Mamy planszę dzielnicy Whitechapel. Tak. No ta gra już jest mocno, jak już przyjrzycie się komponentom tej gry, można zobaczyć, że ona jest mocno zużyta, ale to po prostu świadczy o jej popularności. To jest rewelacyjna gra dla dwóch osób. Jedna zresztą z pierwszych, jakie tutaj pojawiły się w tej bibliotece gier, więc przez lata była grana. No i cała zabawa właśnie polega na tym, że zgodnie z instrukcją, teraz oczywiście rozkładam te pionki losowo, ale zgodnie z instrukcją ustawiamy je sobie i mamy też przyporządkowane karty tym postaciom. Jeden z graczy właśnie losuje w ciemno tę postać i to jest postać, pod którą podszywa się Kuba Rozpruwacz. A zadanie właśnie drugiego gracza jest zidentyfikowanie tej postaci. No i robi to poprzez eliminację. Gracze wykonują ruchy poszczególnymi postaciami, wybierając oczywiście w zależności od tego, co chcą osiągnąć. I później na koniec, po tym jak obaj wykonają swoje ruchy, Kuba Rozpruwacz musi powiedzieć, czy jest widoczny, czy niewidoczny.
Jeśli chodzi o poznawanie ludzi, znaczy gry ogólnie są i taką zabawą towarzyską. To jest hobby, w którym dzięki któremu możemy poznać ludzi. Przychodzimy, tak jak ja, przychodząc na spotkania z grami planszowymi, nie znałem absolutnie nikogo. No i ale ludzie, którzy grają w planszówki, to są ludzie otwarci. Także zawsze chętni do tego, żeby jakby przyciągnąć kolejnych, żeby zaprosić kolejnych do zabawy, wciągnąć swoje hobby. Także zawsze właśnie, kiedy reklamujemy na przykład pionka, mówimy, że wszyscy są u nas mile widziani. Nieważne, czy znacie gry, czy nie znacie. Jeśli nie znacie, to je po prostu poznacie. No, posadzimy was do stolika, wytłumaczymy wam grę. No a oczywiście w momencie, kiedy siedzimy nad planszą i się nie znamy, no to w pewnym momencie zaczynamy się poznawać, zaczynamy ze sobą rozmawiać, tak, skąd jesteśmy, co lubimy i tak to się wszystko zaczyna. Oczywiście też no, lubiąc gry, chcę nie tylko przyjeżdżać gdzieś na jakieś spotkanie w innym mieście, czy na jakąś dużą imprezę, chcę sobie pograć też wtedy, kiedy mam na to ochotę, więc staram się też zachęcić właśnie znajomych do tego, żeby grali ze mną. No raz się to udaje, raz nie, <laughs> ale generalnie jest to naprawdę fajna zabawa i po prostu też rozrywka na spotkaniach. Tak? Nie musimy się spotykać tylko po to, żeby na przykład się napić piwa, albo tylko po to, żeby obejrzeć jakiś mecz w telewizji. Możemy się spotkać po to, żeby sobie pograć. A tłem takiej gry może być oczywiście rozmowa, wymiana zdań, nie wiem, wspomnienia z wakacji, cokolwiek. To jest to po prostu forma spędzania czasu. Łączenie hobby czy pasji i pracy, powiedziałbym, że ma swoje plusy i minusy. Dużym plusem jest samopoczucie psychiczne, że wstaje się rano i wie, że się idzie robić coś, co się lubi, coś, czym się interesuje. I nawet jak trzeba zostać później, nie wiem, w tej pracy na jakichś nadgodzinach, czy trzeba poświęcić weekend na tę pracę, żeby właśnie pojechać na jakąś imprezę i prezentować te gry, no to robi się to tak naprawdę z przyjemnością. Bo robi się coś, co się czuje, coś, znaczy jest się w to zaangażowanym po prostu. Nie robi się tylko dlatego, że trzeba, bo trzeba pracować, tylko po prostu ma się ochotę to robić. Natomiast no, czasami jakby, jeśli chodzi o minusy, no to jakby jest to takie trochę monotematyczne, tak, że pracuję w grach, gram w gry, czasami trzeba znaleźć sobie jakąś odskocznię i też nie można się tak jakby zamykać w jednym. Ale mimo wszystko no, jest chyba więcej przyjemności z tego, że się robi to, co się lubi, niż jakichś tych minusów.
Niektórzy się dziwią, że współcześnie, kiedy na tyle rozwinęła się technologia cyfrowa, na tyle rozwinęły się gry komputerowe, są ludzie, którzy chcą grać w planszówki. Ale no w moim odczuciu planszówki potrafią dostarczyć tych samych emocji, co gry komputerowe, bo i nie wiem, tak jak są gry komputerowe o tym, że budujemy sobie jakieś królestwo i nie wiem, i walczymy z innymi, chcemy podbić inne królestwa, tak samo są gry planszowe o tym. Są gry cywilizacyjne, w których właśnie rozwijamy swój kraj, czy jakąś swoją fikcyjną krainę i musimy się bronić przed napadami wrogów albo atakować innych graczy. Są gry, które no, są gry imprezowe też na przykład dla ludzi, którzy po to się spotykają, żeby na przykład się odprężyć, żeby miło spędzić czas, pośmiać się w gronie znajomych. No, tego nam na przykład gra komputerowa nie dostarczy. Więc w moim odczuciu gry komputerowe mogą być równie emocjonujące co gry planszowe, a jednocześnie mają tę przewagę, że pozwalają nam spotkać się z ludźmi, spędzić czas nie w internecie, będąc anonimowym i rozmawiając z ludźmi, którzy siedzą na drugim końcu Polski, których na oczy nie widzieliśmy i z którymi kontakt być może się urwie w momencie, kiedy jakby przestaniemy w daną grę grać, ale pozwalają nam właśnie, planszówki pozwalają nam właśnie spotkać się ze znajomymi, zacieśnić więzi, albo po prostu poznać zupełnie nowych ludzi. Idziemy na imprezę planszówkową, przysiadamy się do stolika i poznajemy kilka zupełnie nowych osób. I w ten sposób rodzą się czasami znajomości, które trwają latami. Zresztą <laughs> to jest też jedna właśnie z takich przyjemności organizacji takich imprez, kiedy przychodzą ludzie nowi, sadza się ich przy jednym stoliku, tłumaczy się gry i oni grają. Po prostu zupełnie obcy sobie ludzie grają, z czasem jakby przełamują nieśmiałość, zaczynają ze sobą rozmawiać, poznawać się. No, czego chcieć więcej, tak? Gry są różnorodne, nie da się ukryć, tak? Mogą być w takim pudełku, albo mogą być i w takim pudełku.
I jednych przyciągną właśnie proste karcianki, w które da się zagrać od razu, bo instrukcja ma pół strony. Innych na przykład kręcą jakieś wielkie kobyły, w których trzeba przebrnąć przez długą instrukcję, która ma mnóstwo zasad, ale w której mamy kontrolę w zasadzie nad każdym elementem tego, co się dzieje. I później gramy przez kilka godzin, murzymy, ale mamy z tego satysfakcję, że to wszystko, co zrobiliśmy, mieliśmy na to wpływ. Tak, że sami to osiągnęliśmy i jeszcze pokonaliśmy innych. <laughs> Więc różni ludzie mają różne podejście do gier i różne rzeczy ich kręcą. No ja przyznam szczerze, że chętnie zagram i w te lżejsze gry, i w te cięższe gry, natomiast preferuję takie średniej trudności, które po prostu dają jakąś tam satysfakcję z rozgrywki, ale nie są totalnie losowe, jak na przykład ten przez wszystkich znany Chińczyk, gdzie w zasadzie rzucam kostką i tylko się poruszam po planszy i nic więcej się nie dzieje. Ale też znowu nie jestem fanem tego, żeby siedzieć na przykład 7 godzin i planować misterną strategię, w której muszę dbać o 10 różnych elementów i jeszcze panować nad tym, żeby inni gracze mi nie przeszkodzili. Także lubię gry, w których po prostu mam satysfakcję z tego, że rozwijam sobie sam jakąś tam, nie wiem, jakąś, nie wiem, trasę kolejową albo jakieś królestwo, ale jednocześnie odrobina losowości też jest mile widziana. W gry można grać w zasadzie wszędzie. W pubie, w domu, nie wiem, ostatnio graliśmy na przykład w pociągu. Natomiast no, są takie gry, w których faktycznie można sobie dodać klimatu. No, akurat mam wrażenie, że klimat buduje w dużej mierze wyobraźnia graczy, czy na przykład właśnie oprawa wizualna gry. Natomiast można oczywiście sobie dodać jeszcze więcej klimatu. Są gry na przykład jak, nie wiem, Doom, tak? To jest gra, w której jesteśmy na jakiejś tam stacji badawczej, w której grasują, znaczy to jest gra akurat oparta na grze komputerowej, tak? Grasują tam jakieś mutanty, no i zupełnie inaczej będzie grać na przykład przy zgaszonym świetle i przy świeczkach i przy jakiejś muzyce z horroru, a zupełnie inaczej, jeśli pójdziemy z tym, nie wiem, do parku w słoneczny dzień. Albo tak samo na przykład, co my tu jeszcze mamy takiego ciekawego? O!
Tak, na przykład o, Posiadłość szaleństwa, no ten sam klimat, tak? No już sama nazwa wskazuje, o czym mniej więcej ta gra jest, tak? Wchodzimy do domu, w którym będziemy rozwiązywać jakieś zagadki paranormalne, w którym coś straszy, coś nas może zaskoczyć, wyskoczyć z szafy, zaatakować nas jakiś potwór siedzący, nie wiem, pod schodami i tak dalej. Tak w dużym uproszczeniu. <laughs> No więc to jest też gra, przy której bardzo fajnie można sobie zbudować klimat, właśnie, nie wiem, wyłączając światło albo przyciemniając je, stosując odpowiednią muzykę. Jest też taka gra, na przykład Ucieczka, która akurat dopiero do nas przyjechała, jest w jednym z kartonów, które tutaj leżą. Tak, to są gry, które przyjechały na pionka. Część gier, bo jeszcze drugie tyle jest w drodze i sponsorzy dopiero je przyślą. No i tu jedna z tych gier, jaka się tu znajduje, to jest Ucieczka. To jest gra, w której gracze rzucają kośćmi jednocześnie. To jest gra czasu rzeczywistego i do niej na przykład jest wymagany specjalny soundtrack, który nadaje tempo grze. W momencie, kiedy najpierw muzyka sobie leci i jest to taka klimatyczna muzyka właśnie, która ma nam się pomóc wczuć się w to, że uciekamy ze świątyni, która zaraz się zawali. I przy okazji musimy zgarnąć jak najwięcej skarbów. No i ten soundtrack o tyle jest tam potrzebny do tej rozgrywki, że co jakiś czas pojawia się taki gong, który nam określa, że no musimy się pospieszyć, bo zaraz się zawali i trzeba po prostu uciec z tej świątyni. Z gier zdecydowanie się nie wyrasta, to mogę wam powiedzieć na pewno. Jeśli przyjdziecie kiedyś na jakąś imprezę planszówkową, zobaczycie, że są tam dzieci, jest tam młodzież, są tam dorośli. Zresztą wiele gier właśnie jest jakby dla dorosłych, z tego względu, po prostu przez poziom jakby komplikacji zasad. Więc jest to hobby na całe życie. I co może wam takiego fajnego dać? Na pewno pozwoli wam poznać świetnych ludzi, pozwoli wam spędzić miło czas i pozwoli wam się dowiedzieć tak naprawdę też czegoś o świecie.